Cześć, witajcie w mojej kuchni. Z racji tego, że mamy karnawał, przygotowałam dla Was dzisiaj super prosty przepis na coś naprawdę pysznego, a mianowicie na faworki. Przepis bardzo prosty, bardzo szybko się je robi, równie szybko znikają. Także polecam Wam serdecznie, ale zanim zaproszę Was na film, zaproszę Was również na kanał, który prowadzi mój znajomy, Smakowite 19 metrów. Koniecznie zaglądajcie, super proste przepisy, każdy znajdzie coś dla siebie. Również pojawią się tam przepisy na nalewki. Także koniecznie subskrybujcie i nie przegapcie żadnego przepisu. A tymczasem zapraszam Was na film. Zabieramy się za przygotowanie ciasta na faworki. Przepis jest naprawdę bardzo prosty. Potrzebujemy 200 g pszennej mąki, do tego 3 żółtka, 4 łyżki gęstej śmietany i 1 łyżka spirytusu i szczypta soli. Zaczynamy. Tutaj mam już przygotowaną mąkę. Do tej mąki dodajemy wszystkie potrzebne składniki. Wszystkie składniki mam już w misce. Oczywiście możecie ciasto wyrobić ręcznie lub tak jak ja za pomocą miksera. Ciasto wyrabiamy, aż będzie idealnie gładkie. Ciasto mam już praktycznie wyrobione, ale ono jest za wolne, dlatego że dałam troszeczkę za dużo śmietany. Śmietany dajemy między 3 a 4 takie pełne łyżki, ale to w niczym nam nie przeszkadza. Dosypujemy odrobinę mąki i teraz wyrabiamy.
I
Ciasto już mam gotowe, wyrobione i teraz najfajniejsza rzecz chyba z całego robienia faworków. Będziemy to ciasto tłuc. Najzwyczajniej w świecie tłuc wałkiem, napowietrzać po to, żeby wprowadzić jak najwięcej powietrza do ciasta.
Ciasto już mamy gotowe, dzielę je sobie na pół i zabieramy się za wykrawanie faworków. Ciasto wałkujemy naprawdę bardzo, ale to bardzo cieniutko. W międzyczasie u mnie to akurat w takiej głębszej patelni rozgrzewam sobie olej, na którym będziemy smażyć nasze faworki. Oczywiście możecie smażyć je na smalcu, jeżeli tak lubicie. Ja do wykrawania używam takiego radełka, ale możecie oczywiście użyć tego kółeczka do pizzy. I nasze gotowe faworki wrzucamy na taki mocno, naprawdę mocno rozgrzany olej. Faworki smażymy dosłownie chwilę z jednej i z drugiej strony na złoty kolor. Pamiętajcie, żeby ich nie przypalić, żeby miały taki ładnie złocisty kolorek. Jak już tylko widzimy, o, ten już gotowy. Przerzucamy dosłownie chwilkę z drugiej strony i tak do wykończenia ciasta.